A jednak spływają gratulacje dla Werner. Sama się tego nie spodziewała. Anita Werner jako jedna z dziennikarek zainteresowanych sportem na bieżąco śledziła poczynania Igi Świątek na Wimbledonie. Miała okazję zrobić wyjątkowy wywiad, który poniósł się szerokim echem wśród fanów tenisa i samej Igi. Takiego odzewu nie spodziewała się sama Anita. A jednak spływają gratulacje dla Anity Werner. Sama się tego nie spodziewała. Anita Werner miała okazję już przeprowadzić wywiad z Igą Świątek i nigdy nie wątpiła w jej talent. Przed meczem Raszynianki na Wimbledonie przekazała też specjalne wieści. Gwiazda TVN teraz ponownie przygotowała coś, co bardzo spodobało się fanom tenisa. Pewnie sama była zaskoczona, że wywiad tuż po Wimbledonie zostanie tak ciepło przyjęty. Spływają gratulacje dla Anity Werner. Wszystko przez wywiad z Darią Abramowicz. Anita Werner miała okazję przeprowadzić wywiad z Darią Abramowicz, która była gościem w Faktach po Faktach. Psycholożka opowiadała w rozmowie o wszystkim tym, co stało za sukcesem Igi na Wimbledonie. Nie zabrakło też wątków humorystycznych na temat słynnego już makaronu z truskawkami i śmietaną. Cały wywiad zrobił najwyraźniej wrażenie na oglądających, bowiem Anita Werner postanowiła podzielić się i jednocześnie pochwalić, że otrzymała gratulacje od innej dziennikarki. Super wartościowa rozmowa Anita podkreślenie Werner podkreślenie official z Abramowicz Daria. Kiedyś robiąc wywiad z Darią dowiedziałam się o prowadzeniu dziennika, to taka rozmowa z samym sobą i dzielenie się emocjami na piśmie. To jest coś, co zachowałam w pamięci dzięki Darii. Bardzo polecam tę praktykę, napisała Karolina Hytrek-Prosiecka na Instastory, a Anita pokazała to na swoim profilu.